Elo widzowie, wiem, że trochę mnie słabiej słychać niż zawsze, no ale jak wiecie, dzisiaj porozmawiamy o T N T. I tutaj mamy takie zwykłe T N T, którego na co dzień używamy. No nie wiem, takie zwykłe mm, T N T zwykłe. Tutaj mamy takie zwykłe T N T, a tutaj mamy takie T N T w wagoniku, nie? Które możemy poruszać po torach. Tak? Ale coś tutaj zmieniłem. Dlatego, że jak widzicie, mamy takie T N T, ale ja mam taką specjalną rzecz, którą jak wpiszemy na przykład, poczekajcie, jak wpiszemy sobie na przykład T N T, to mamy coś takiego. Tak, wiem, że to bardzo dziwne i takie ich rzeczy normalnie nie mamy, no ale zobaczcie. Mamy różne T N T, ale takie inne niż zwykłe. No i dobra, bierzemy sobie pierwsze, czyli takie polarne, nederytowe, grawitacyjne. E, poczekajcie, musi tu być grawitacyjne, kolosjalne, lawowe, trzęsienie ziemi, rakieta, ultra, toksyczne. I to na razie tyle. Okej. No więc chodźmy. No i postawmy na przykład sobie polarne. Co robi nam polarne T N T? O, s-, sorry, y, to musimy odłożyć, bo muszę sobie wziąć krzesiwo. No więc zaraz będzie tamto. No i dobra, patrzmy. Czekajcie, przez przypadek to rozwaliłem zamiast podpalić. Czemu tego nie umiem podpalać? Na komputerze było łatwiej. Dobra, podpaliłem. Co to zrobi? E? Czemu ja się nie mogę ruszać? A, dobra, uwięziło mnie w lodzie. Okej. Słuchajcie, to mnie uwięziło w lodzie. I to jest w sumie fajny sposób, żeby się zamrozić. Wziąć takie T N T i na przykład jak chcecie jakiegoś moba zamrozić, to od razu możecie tym. Bo na mobki też działa. Ja, jak, ja kiedyś już testowałem to T N T. Te T N T testowałem. No i dobra, nederowe T N T. Ciekawe, co ono zrobi, nie? E, Okej. To wygląda bardzo mi podobnie do Blaze'a. No ale chodźmy, zobaczmy. No to naprawdę wygląda na jak Blaze. Te takie płomyki, co tutaj latają, zobaczcie. Ale dobra, podpalamy. Co ono zrobi? Okej. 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 Dobra. Okej, okej, okej. Teraz testujemy grawitacyjne T N T. Co ono robi? Okej. O. Co ono nam, nam zrobi? Dobra, tracimy grawitację. Okej. Ale tak na krótko, więc to bym ocenił jeden na dziesięć. Bo naprawdę to nam się nie przyda. No dobra, teraz mamy kolosjalne T N T. Się trochę boję kolosjalnego. Ej, zobaczcie, jakie to jest wielkie! Czekajcie, to zajmuje... To zajmuje... To zajmuje cztery kratki aż! No dobra, ja to podpalam. Dobra, podpaliłem nasz kolosjalne T N T. I zobaczymy, co ono zrobi nam. Co ono nam zrobi? Zniknęło. E, Okej, wybuch zrobiło. Minecraft mi zamula. O. O. Halo? Halo? Czy ktoś tu jest? Chyba nikogo tu nie ma. Ale dużą dziurę nam zrobiło. Też kiedyś testowałem to T N T i mi zrobiło większą. Mi zrobiło dużą. Także okej. Okej. Teraz zobaczmy, co nam robi lawowe T N T. I to też wiem. Zaraz zobaczycie co. Pewnie się... Pewnie, pewnie wiecie co, nie? O kurde, zniszczyłem to. Na tablecie się inaczej gra, wiecie, więc trochę będzie mi trudniej. Nie umiem jeszcze nagrywać z komputera, albo że kiedyś się nauczę. Kurde, nie. Nie zdążyłem zgasić ognia. To tu już takie coś.
Naprawdę się tego nie spodziewałem. Znaczy spodziewałem się. A nie spodziewałem, znaczy spodziewałem. No dobra. Lecimy z kolejnym T N T, czyli trz-, trzęsienie ze-, ziemi. Trzęsienie ziemi. Y, może nie na trawie. Tutaj, tutaj tak będzie lepiej. Ej. Co to jak... Jak tłok. Czemu to mi tak dirta kopie? A, trzęsienie ziemi. Serio było trzęsienie ziemi. Epickie to jest. Ale nie jest takie... No dobra, widzieliśmy lepsze, nawet to kolosjalne lepsze było. I teraz mamy rakietowe. Rakietowe T N T. Co robi? Kurde, znowu zapomniałem, jak się podpala to. E, Okej. Okay. Ej, ale realistyczny był ten wybuch. Poczekajcie. Zobaczcie, jaki realistyczny. Poczek- no, znowu zapomniałem. Zobaczcie, jaki realistyczny był ten wybuch. Widzicie? Fajny. Dobra, teraz Ultra T N T. Czy to będzie lepsze od kolosjalnego, czy słabsze od kolosjalnego? Ech, znowu zapomniałem. Zobaczmy. Ej, był realistyczny wybuch. Ale wydaje mi się, że nie jest to takie dobre. Nie jest to takie dobre, nie? Nie jest to takie dobre. My idziemy po kolejne T N T. Poczekaj, idziemy już do wyszukiwarki. Jak teraz skończyliśmy na ultra, to będziemy mieli, bo ultra jest toksyczne, laki blokowe, trapet, Helling, po, proxy, Sonic? Ej, Sonic jak z tego filmu. Sonic, Impossible, Disco. Na razie tyle. No dobra. Utestujemy kolejne T N T. Na początek toksyczne. Znowu zapomniałem. Ja taki jestem, więc... O kurde. O nie. O Boże! Zobaczcie, jaki to jest... Co to jest? Ej, to jest trucizna! To naprawdę działa, to cię naprawdę truje. Fajne. No ale dobra. Kolejne T N T to będzie Helling? Nie wiem, co on robi. Kurczę, znowu się zapomniałem.
Co? Pewnie na przetrwaniu by nam dało zdrowie. Ale dobra, proxy. Proxy T N T. Kurczę no. Kurde, ja się tak zapominam. Dobra, jest. Zobaczmy, co ono zrobi. E. To więcej T N T poleciało. Fajne, ale nie jest takie dobre. Widzę, że nie jest takie dobre. Mieliśmy lepsze. No dobra, Sonic. Co może być Sonic T N T? Myślę, że będzie bardzo dobre. Myślę, że Sonic oznacza, że będzie bardzo dobre. Sonic szybki jak błyskawica. No dobra, ale to się tak dziwnie ten... Co? To w ogóle dobre nie było. Naprawdę coś takiego? Dla was zasługuje na nazwę Sonic. Tak? Weź sobie to zombie, jak mi niepotrzebne. No dobra, Impossible. Wczoraj z kolegą testowałem. Impossible jest dobre. No dawaj Impossible. Widzieliście? Czy nas oczy mylą, czy naprawdę to przed chwilą widzieliśmy? Zobaczmy jeszcze raz. Czy mnie oczy mylą, czy naprawdę tam była czarna dziura, która wszystkie moby wciągnęła? To jest prawdziwe. Czy mnie oczy nie mylą? Mnie oczy nie mylą. Okej, Disco T N T. Kurczę, znowu się zapomniałem. Disco T N T. Szkoda, że wy nie słyszycie. Wy nie słyszycie, ale tu muzyka tak fajnie gra. Tu muzyka tak fajnie gra, ale wy nie słyszycie. Tu na serio tak fajnie gra muzyka. Szkoda, że wy tego nie słyszycie, ale tu na serio tak fajnie gra muzyka. I teraz będziemy mieli kolejne. Bo disco jest teraz Shockwave. Tego to niepotrzebne i jeszcze takie. No dobra, Shockwave dawajmy. Shockwave. Elektryczne T N T. Tak jak to było. Dobre! To jest fajne do budowania arenki, zobaczcie. Bym sobie arenkę chciał zbudować. No zobaczcie. Biorę T N T, podpalam.
I moja ręka gotowa. Trzeba będzie mieć więcej miejsca, na przykład na płaskim świecie i będzie lepiej. No i dobra. Ja jeszcze mam takie, to ja wiem, co ono robi. Je się rzuca i ono później wybucha. Zobaczcie, to się je tak rzuca i one wybuchają. Jak widzicie. No i można być bombardilo krokodilo, podlecieć sobie na górę, tak latać i bombardilo krokodilo. Jestem full alligatore volante, duro bombarde. Ej, i można patrzeć, jak to wszystko wybucha. I dostajesz punkt, i dostajesz X P! Su, X P moje. To ja się chyba bym już chciał pożegnać. Mam nadzieję, że, że pokazałem fajne wam T N T. Jeśli chcecie kolejną część na przykład z jakimiś innymi T N T, to piszcie w komentarzach, bo ja już się nie mogę doczekać. Czy jeszcze będziecie chcieli na przykład, nie wiem, teraz jakiś z Lucky Blockami odcinek? Nie wiem, jak będziecie chcieli, to, to do, do zobaczenia w kolejnym odcinku, a ja sobie wyrzucę to, bo, bo mi już niepotrzebne. Kurde, no gdzie ja to wyrzucam? No. Szkoda, że tego się tak nie da wyrzucić. Okej, okej i okej. To pa!